Komunikat Państwowej Komisji Wyborczej. Jak zgłaszać nieprawidłowości? 1 czerwca druga tura wyborów prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Każdy może zgłaszać nieprawidłowości dotyczące wyborów. Robi to osobiście lub przez mężów zaufania albo przez obserwatorów społecznych. Komisja wywiesi wyniki głosowania w widocznym miejscu, np. na drzwiach lokalu wyborczego. Jednak nie wcześniej niż po zakończeniu głosowania. Każdy, kto zauważy nieprawidłowości podczas wyborów, powinien je natychmiast zgłosić. Gdy ktoś zakłóca ciszę wyborczą, np. rozdaje ulotki, nakleja lub zrywa plakaty wyborcze albo prowadzi agitację, zgłoś to policji. Jeżeli uważasz, że obwodowa komisja wyborcza pracuje źle, poinformuj o tym Okręgową Komisję Wyborczą albo delegaturę Krajowego Biura Wyborczego.